No znowu nacisnąłem spację. Z niej wyszedł. I znowu będzie trochę łączenia. Mm, mam to. Hmm? E, przykro mi, ja nie rozumiem, panie Edgeworth. Mogę udowodnić, że ktoś inny niż ja był tutaj podczas morderstwa. Co? N- naprawdę? Tak. Jest to dość proste, tak właściwie. Dowodem jest, dowód jest w paddingu, albo raczej w winie w tej sprawie. Te ślady y, wyznają do, y, dla mnie dość ważny fakt, że ktoś wyszedł z tej windy żywy. <laughs> Jak widać, y, ofiara jest y, nieżywa, co y, znaczy, że była to druga osoba. Ale czy ślady nie mogły należeć do pana Hicksa? Ach, ale jeżeli przyjdziesz się na buty naszego, yy, naszej ofiary, możesz zobaczyć, że są czyste. Co znaczy, że pan Hicks nie był sam w windzie. Tak naprawdę to przeciwnie. Ktoś inny był w windzie z nim. Co... Yy, dzięki czemu wygrywa... W, ja sam osobiście wykrywam sprzeczność w, w zeznaniach Zinka LeBlanca drugiego. Hmm? Coś tam dzieje. Znowu on. Już nie chcę tłumaczyć jego borginiańskiego. Niewybaczalne! To jest niewybaczalne! Czy rozumiesz, co mówię? Film się spóźnia. Jest tak samo źle, jak by samolot się spóźnił. Hmm, ale film... Co? Nie będę z tobą więcej rozmawiał. Po prostu marnujesz mój czas. Co chodzi, panie LeBlanc? Jeżeli nie ma żadnego, żadnych powodów do wychodzenia, proszę wrócić do swojego siedzenia. Nie mów mi, co robić. Nie potrzebuję usiąść. No, panie prokuratorze, czy udowodniłeś, że jesteś niewinny? Tak, udowodnię moją e, niewinność do ciebie teraz. Znaczy, dla ciebie teraz. Co? Nonsens! Czyli, że mówisz, że moje zeznania są złe? Nie. Tylko, że jest tam e, miejsce dla wątpliwości. Będę... E, będzie dla mnie zaszczyt, jeżeli będziesz mógł mi powiedzieć, co widziałeś w detalach jeszcze raz. Dobrze, przygotuj się. <coughs> O, mamy kolejne zeznania, tym razem od Zinka LeBlanca. Wiem, że widziałem pana Hicksa wchodzącego do tej windy. To wtedy, kiedy wskazówki na moim zegarku wskazywała na szóstkę i dwunastkę. Ciało zostało odkryte piętnaście minut później w tej hali, tak? Więc ty, jedyna osoba w hali musi być kryminalistą.
Pan LeBlanc... Wyniki myślenia pana LeBlanca dają logiczny sens. W końcu jedyną osobą w hali byłem ja. Więc moje zeznanie, jeżeli możesz się zniszczyć, więc zobaczmy. Szybko! Czy wygląda na ciebie to człowieka, który chce, żeby, żeby czas się marnował? Czego on jest tak zirytowany? To ja jestem tutaj oskarżony o morderstwo. W każdym razie muszę znaleźć y, sposób, aby jakoś zdyskredytować zeznania pana LeBlanca i to szybko! Hmm. Może przyciśniemy go tutaj chwilę. Panie LeBlanc, czy naprawdę przyjrzałeś się w, w, do środka tej windy? Oczywiście, widziałem, co było w środku. Jesteś pewien, że ofiara była tam sama? Tak, jedyna osoba w windzie to był mister Hicks. Hmm. Ten ostatni wybuch był trochę zbyt ważny, żeby dać mu uciec. Mhm, ta, tylko że nie był tam sam. Sprzeciw! Panie LeBlanc. O co chodzi? Jest bardzo duża sprzeczność w twoim zeznaniu. O czym ty mówisz? Proszę zajrzeć do... na strefę przed windą. Tutaj, na ten rozlany, rozlane wino. No, co? Czy przyznasz się, że także rozlałeś to krew? Nie. Samo się wylało podczas turbulencji. Ale interesującą rzeczą tutaj jest... jest zestaw śladów. Śladów? Tak, te, które prowadzą ze środka windy do e, holu. To jest dowód, który udowadnia, że ktoś inny niż pan Hicks wyszedł z windy. Żywy! Uff. To musi być inna e, osoba w tej windzie z panem Hicksem. No więc, skończyłem grać w gierki. Dlaczego nie powiesz nam prawdy? Czy możesz to przetłumaczyć dla nas? Hmm. Niemożliwe, to bardzo niemożliwe. Wygląda, że co powiedział? Nie było tam innej osoby. Widziałem to na moje własne oczy. Jeżeli chcesz wiedzieć, co myślę, panie Edgeworth, nie myślę, że on kłamie. Myślę, że to prawda. Nie wygląda na to, aby kłamał, ale co to znaczy? O co chodzi z tą sprzecznością, panie LeBlanc? Proszę jeszcze raz wyjaśnić w detalach, co widziałeś. Mm. Znowu no nienawidzę, nie będę nienawidził tego łączenia po wsze czasy. <coughs> Bardzo zdenerwowany, kiedy pan Hicks przeszedł przez moje siedzenie. Zawsze sprawdzałem czas. Cały czas. Podążałem tego... E, śledziłem tego człowieka moimi oczami, kiedy przechodził. I widziałem windę, którą wchodził. Ale przysięgam, że nikogo tam nie było. Nikogo!
Dobra. Znowu musimy go trochę ponaciskać. Chwila. Dlaczego byłeś tak przywiązany do czasu? Ponieważ, ponieważ coś niewybaczalnego się stało. Hmm. Tak, krzyczałeś o czymś niewybaczalnym wcześniej. Hmm. Krzyczałem na tą stewardessę, że film się spóźnia. Yy, Zwróćcie mi mój czas w pieniądzach! No rozumiecie. Film? Czy mówi o tym filmie, który jest wspomniany w magazynie? Hmm. Podsumowanie w... Podsumowanie tego. Fabuły i czas zaczęcia. Interesujące. Hmm. No. Mieli pokazać show, nazwa filmu. Nie mogę zobaczyć tego filmu w moim kraju. Możesz go zobaczyć tylko w lotach międzynarodowych. Bardzo czekałem na ten film. Sprawdzałem mój kieszonkowy zegarek w... tylko kiedy, kiedy tylko mogłem, żeby go nie przegapić. Nawet ustawiłem mój o, zegarek do czasu naszej naszego celu, kiedy weszłem na pokład. Więc mój zegarek się nie myli. Pasuje do pff, czasów. Ale film jest spóźniony. Bardzo, bardzo spóźniony. Chwila. Tak. Już jestem. Twój zegarek. Chciałbym go zap- chciałbym zapytać się o trochę więcej o nim, jeżeli jest w porządku. Tak, jest do czasu celu, ale zaglądaliśmy do środka magazynu. Tu mówi, <clears throat> wszystko jest ustawione w no, w odniesieniu do czasu od lotu. Więc sprzeciw. Panie LeBlanc, powiedziałeś to przed chwilą w twoim zeznaniu. Ustawiłem mój zegarek na czas e, przylotu, e, tfu, celu, kiedy weszłem na pokład. Kiedy twój zegarek został ustawiony do czasu celu, strefy czasowej celu, znaczy się, że wyświetla czas naszego celu. Mhm.
Czas. No i? Dokładny czas jest warty swoich sześciu centów. Chciałbym, żebyś zaglądał do tego. Jeżeli wierzyć temu magazynowi, zegarki na tym locie są ustawione w... Do czasu odlotu po prostu. Czasu miejsca odlotu, do stref czasu odlotu. Miesza mi się. Oczywiście film był zawsze st- też stworzony... O. <coughs> Czas filmu. Czas.